Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort. Cut my life into pieces. I've reached my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. Do you even care if I die bleeding? Would it be wrong? Would it be right? I would took my life tonight. Chances are that I might. Mutilation out of sight. And I
Założenie jest takie, że Ceratec będzie zabezpieczał nasz silnik od mikrouszkodzeń. Będzie wypełniał te delikatne rysy, które powstają podczas użytkowania, przez to będzie mniejsze tarcie. Wydłuża e, żywotność silnika, zmniejsza zużycie e, paliwa, co będziemy na pewno pokazywać e, już na naszych testach. Przy zastosowaniu oleju dziesięć W sześćdziesiąt, gdzie ten film olejowy jest większy, powinien poskutkować tym, że będzie mniejsze zużycie, będzie trwa, trwalsza skrzynia biegów, e, działanie silnika. Przy zastosowaniu tego pojazdu w sporcie powinien spełnić swoje zastosowanie. Docelowo ten preparat działa nawet do pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, ale zasada jest taka, że przy zaaplikowaniu tego preparatu powinno się jeździć spokojnie, nie przeciążając silnika, żeby ten składnik zaczął działać od środka około tysiąc pięćset kilometrów. Więc ja na pewno nie zrobię tylu kilometrów na torze, będę oczywiście ostrożnie jeździł, ale sami nie wiemy, czy w przypadku pojazdów sportowych on będzie e, sprawdzał się w przypadku, kiedy kupujemy pojazd nowy. My zastosowaliśmy płukanie silnika, chcieliśmy zastosować nowy olej i nowy preparat Ceratec na praktycznie czyściutkim silniku od środka i będziemy na bieżąco wymieniać. Ten silnik wymaga od trzech do pięciu motogodzin wymianę oleju, więc dzięki współpracy marki Liqui Moly będziemy mogli robić częste wymiany i na ka-, za każdym razem Wam pokazywać, jak wygląda olej przed płukanką, jak wygląda po płukaniu. No a na koniec sezonu testy, więc zobaczymy, czy rzeczywiście zabezpieczył silnik od środka.